Cześć ludziska, z tej strony LEGO Hero Polska i chciałbym Was zaprosić na nową serię na kanale. Polega ona na tym, że w każdą sobotę będziemy sobie nagrywali jakieś takie starsze figurki, na przykład z takich starszych sezonów Ninjago. I dzisiaj sobie obejrzymy figurki LEGO Ninjago, które mi się udało zebrać. Nie są to wszystkie, bo kilku szkieletów mi brakuje. I mam tych figurek około 8 i wszystkie sobie obejrzymy. Zapraszam Was do oglądania. Są to figurki z roku 2011, czyli z odcinków pilotażowych. Zaczynamy od Kaja, mistrza ognia. Ninja mieli takie fajne maski, zobaczcie. Możemy tu włożyć jakąś broń, coś z uchwytem. Ja tutaj mam coś takiego. Gdzieś tam wziąłem. To akurat się nie zmieści, ale możemy włożyć to. I możemy włożyć jeszcze taką powiedzmy broń, ale coś innego też tam możemy włożyć. Nie ma nadruków żadnych na pleckach. Twarzyczka Kaja, jeszcze ta z tych starszych. Ma taki bordowy pas, znak ognia, to jego bliznę. Tu jeszcze nie ma tego plastra, co ma w nowszych wersjach. Ma czarne rękawice i tak się prezentuje ta minifigurka. Teraz Jay, mistrz błyskawic. Ma on niebieskie ubranie, tak jak zawsze. I co? Tutaj jest znak błyskawic. Znowu ta maska, tylko że w innym ubarwieniu. Twarzyczka Jaya to tu jest taka brew, tylko ona jest w pewnym momencie przerwana, wiecie, coś takiego. Ma on ciemno-granatowy pas. Z tyłu żadnych nadruków. No i to tyle, jeżeli można powiedzieć o tej figurce, ponieważ ci ninja to były takie trochę proste figurki. Teraz przechodzimy do Kola. Jest to Kol, mistrz ziemi. Ma on czarne ubranie, czarną maskę. Tu już wygląda jak taki prawdziwy ninja wojownik, taki czarny, wiecie. Ta maska w czarnym ubarwieniu fajnie wygląda. Mam swoją wściekłą minę, taką złą.
Ma siwy pas, jest siwe nadruki, tam czarną koszulkę pod tym, bo każdy ninja miał koszulkę jakąś chyba. Już nie wiem, co to było. Przechodzimy do Zaina. Zaina tak naprawdę mam przez przypadek, ponieważ kiedyś zamówiłem bytarę na Allegro, wiecie, tego węża, tego z krótkimi nóżkami, z dusicieli chyba. I dostałem w gratisie od sprzedawcy tego Zaina, tylko jak widzicie trochę rączki luźno chodzą. No i ma siwy pas, tak jak Cole. Tam jakąś siwą tą koszulkę. To jest jego minę. Znak i znak lodu. Teraz może obejrzymy Garmadona. Garmadon jeszcze nie ma czterech rąk, tylko jedną parę, czyli dwie ręce. Ma on taki kask trochę dziwny, bo teraz są takie inne trochę. A takie kaski mieli kiedyś samurajowie w tych Lego System. Czyli to było chyba dawno. Jakieś tam 30-40 lat. A sam nie wiem, kiedy to było, nie będę wam bzdur. Ma on fioletowy pas, wściekłą minę, czerwone oczy, oczywiście kość dla psa, nie no. Ta kość symbolizuje to, że jest przywódcą szkieletów. Jest to tak naprawdę cała czarna figurka. Te figurki mają jeden minus, te stare, że nie mają nadruków na plecach. Przejdziemy do Kaja. Pewnie myślicie, o co mi chodzi, już pokazywałam wam Kaja. No, mam jeszcze takiego jednego Kaja. On ma tą samą maskę, tą samą twarz. Ale zobaczcie, tutaj jest taki ładny smok złoty, smok ognia. On ma jeszcze swój miecz ognia, ponieważ ci ninja w pierwszych sezonach, aż do trzeciego, czy sam nie wiem do którego, nie władali nad żywiołami, tylko mieli złote bronie i jakieś inne rzeczy. I tutaj już mamy znak ognia, z tyłu w końcu jakiś nadruk i napis taki zaokrąglony Kai. Jakiś tam na tym znaczku Kaja, jakiś chiński znaczek. Trochę to dziwnie brzmi, znaczek na znaczku, ale tak się prezentuje Kai.
Przechodzimy do mistrza Woman ze Spinnera i chciałbym Was przeprosić, ponieważ gdzieś mi się jego prawdziwy kapelusz zgubił, bo on powinien mieć o taki jak ma ten gość, do którego zaraz przejdziemy.
Mistrza Wu.
A ja mu dałem taki złoty. Mam taką twarz, długą brodę, czarne kimono i jeszcze twarz też mam trochę inną, ponieważ tamtą też nie wiem gdzie mam, ale one są bardzo podobne. Ten mistrz tak naprawdę ma fajne to kimono, taki smok. Tak się mniej więcej prezentuje mistrz. Przedostatnia figurka to jest Whiplash, Whiplash czy jakoś tak. Ma on taki fajny naramiennik, fajną czachę. Zobaczcie, tu jakiś robak wypełza z dziury. Takie czerwone oczy, popękaną twarz. I jeszcze taki fajny kształt. No fajnie to wygląda. Taka zbroja, zobaczcie. Bardzo ładny element. Sorry, ale moja lodówka coś tam daje jakieś dźwięki. I tutaj już ciałko klasycznego szkieleta z LEGO Ninjago. I jeszcze przejdziemy do... Zaraz, czekajcie, jeszcze nałożę ten łeb. Do ostatniej figurki, czyli jeszcze jednego szkieleta. Jest to ostatnia postać, kolejny szkielet. Miałam jeszcze jednego, ale też trochę średnio wiem, gdzie jest. Mam tutaj tylko podmienioną jedną nogę, za to bardzo przepraszam. No i nie pamiętam, jak on się nazywał, ale pamiętam, że on miał taki orzeszek, czyli taki kask. Ma złą czaszkę. To jest już taka niefajna czaszka jak u tego gościa. Tylko taka po prostu w kształcie głowy Lego. I fajny naramiennik znowu, bo szkielet miał bardzo fajne naramienniki. Jest taki sam torsik. I ta figurka jeszcze posiada taki topór, który możecie zobaczyć. Jest to kość połączona z takim elementem. Sam nie wiem, jak ten element się nazywa.
Ale my przejdziemy do końca filmu. Podsumowując, bo jak zawsze muszę użyć tego słowa, kiedyś LEGO robiło właśnie bardzo fajne te chusty, figurki były fajne. Kilka takich unikatowych, takich rzadkich elementów, jak te maski, ta czaszka, te naramienniki, ten kask Garmadona, kapelusz mistrza Wu, ale akurat mistrzów Wu to mamy dużo w tym Ninjago z takimi kapeluszami. I ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i pa.